Kto to wymyślił? Taka mała buteleczka, a niby dobra. Cosmopolitan, IZZY pisze. Łatwy? Sex on the beach. O.
Seks.
Biorę.
Pierwszy seks w życiu.
On the beach. Dobra, kamikaze, zaczynaj.
Dobra, test. Dzisiaj robimy sobie test Izzików.
Dokładnie, witamy na kanale Lej Więcej.
Gdzie lejemy mało. Coś za coś.
Lej mi więcej!
Ogólnie Izziki kiedyś piłem z wódką i tego Izzika był dosyć dobry. Zobaczymy, jak smakuje sam.
Tak, bo ogólnie to jest niby kamikadze, zaraz zobaczymy.
To jest taki drink, ale jaki to drink, jak to ma 4% alkoholu?
Jaki drink? To się czyste pije.
Jaki to drink, jak to ma 4% alkoholu?
No, słabe.
Bardziej napój.
Chyba że się wody doleje. To jest pomarańczka z wódą. Wody chyba nic nie dali. Jak 4,4%.
Wody to tam chyba tam tylko kropelkę dali.
Zdrówko.
Jak nie lubię kamikadze, to to kamikadze z Izzików mi zawsze smakowało i dzisiaj się nic nie zmienia. Dalej mi smakuje. Dla mnie to jest 8,5 na 10 nawet. Dobre bardzo.
Powiem tak, poczułem się, jakby mi do ust wpadła piana. I to nie zła, tylko dobra właśnie.
No nie no, dobre jest ogólnie, nie?
To jest jak zapach piany, tylko smakując tak. W dobrym tego słowa znaczeniu oczywiście.
To ile dajesz?
No, ósemeczkę dam.
No ja dam 8,5, Patryk ósemeczkę.
No.
Teraz drugi smak, jak on się nazywa?
Cosmopolitan.
Cosmopolitan, najlepszy.
Cranberry plus wódka.
Tego smaku chyba nigdy nie piłem, więc chętnie, czekaj. Nie, ale ten jest naprawdę dobry, no.
Niebieski tak piłem, inne chyba nie pamiętam.
Tego nie wiem.
Lejmy więcej.
Dobra.
Zakręcę, niech się nie wygazowuje i tak mamy mało alkoholu. Zdróweczko.
Ogólnie pachnie bardzo ładnie, więc degustujemy.
No, bardzo ładny zapaszek.
Sztos.
W podobnym smaku.
No, ale bardzo dobry.
No, ogólnie słodsze.
Naprawdę zajebiste. No.
Słodkie, zajebiste.
Szczerze, jeśli ktoś bardzo lubi słodkie, to nawet lepsze od tego.
Zobaczmy, jak teraz seks smakuje.
Nie, szczerze, dla mnie to dam temu taką samą ocenę, to jest bardzo podobne. Jak ktoś lubi słodkie, to nawet może być lepsze.
Tak.
8,5 dla mnie.
8,5.
No, naprawdę zajebisty jest.
Zobaczmy na Sex on the Beach.
Seks na plaży.
<laughs> Zawsze musi być ten pierwszy raz.
Brzoskwinka.
Pachnie sztos. Ogólnie Iziki ogólnie są dosyć dobre z tego co widzę.
Polecam, żeby dzieci nie oglądały tych odcinków. Można się zgorszyć.
Albo polepszyć.
Albo jeśli chcecie się zgorszyć, polecam oglądać. Nie zapomnijcie oczywiście o łapeczce w górę, komentarzyku, subskrypcji i innych tam rzeczach.
Polecam.
Po prostu nic nam za to nie płacą.
Polecam.
Lubimy alkohol.
Polecamy samemu degustować.
Dalej ci będę przerywał.
Dobre. Ale najgorszy z tych trzech.
Średnie. Tak.
Dla mnie siódemka.
6,5.
Tak, czyli wygrał ten. Zwycięzca naszego odcinka. A runda mieszana, racja, nie robiliśmy dawno. Ty, dziś, kurde, w poprzednim odcinku nie robiliśmy. To błąd. <laughs>
To dobrze, Grażyna by wszystko rozjebała.
To w sumie racja. Runda mieszana, racja, kurwa. Że... O ty gnoju.
Nic nie było tam.
Ty, ale to w ogóle smaku nie zmieni, nie? Nie, to zaraz. Testujemy najpierw ten po łyczku i zaraz dolewam tamtego.
Kuźwa, musiałem się powstrzymać, bo to jest na łyk. Przeważa, że chyba orężatka.
No zajebiste, nie?
Wiem, znam się na mieszankach.
Degustacja.
Mieszanka budowa. 4,4%? Już to podwajamy.
Pogorszyło to wszystko.
Tak. Myślałem, że seks będzie lepiej smakował.
No, seks to nie dla nas. Dobra, dziękuję. <laughs> Dzisiejszy odcinek i sayonara.
Dokładnie.
Cześć.